Siema, tu faze adi exe, a dzisiaj będziemy nagrywać film z podróby FIFA. Wybieramy, bardzo lubię Brazylię. Wybierzemy ją, nie będziemy grać Chance League, tylko będziemy grać, co to jest? Esterla, Esterela. Dobra, nie, Galo. Uznajmy, że Galo. Nie wiem, co to są za nazwy. Dobra, pomijamy to. Co jest? O, idealnie strzeliłem. Dobra, nie wiem, jak tu się broni. Nauczymy się. Uznajmy, że w lewo. Dobra, jest, obroniłem. Nie wiem, co to jest to żółte. I nie, słupek. Dobra, jest 1-0 i tak dla Galo. Jesteśmy. I lewo! Ale kolejna dobra interwencja. To żółte to jest tam, gdzie samo automatycznie mi się rzuca chyba. No nie, obronił mój strzał. Co ja robię? Dobra, rzucę się tu. Ale obrona piękna, widzowie. Jakie to jest dobre. Ta gra to jest lepsza niż FIFA. Polecam w nią zagrać, słupek. Nie no, patrzcie na te czerwone kropki. Dobra. Brawo! Obroniłem. Dobra, widzowie. To jest już wygrany mecz. I teraz nie słupek. I gol, i wygrana. 2-0. I nie ma szans. Dobra. Następny meczyk. Gramy już. Dobra, widzowie, klikamy start. I gdzie strzelamy prosto w środek. Bramkarz ma wylew. Dzięki temu dajemy radę. Nie, co on zrobił? Co to było takie spowolnienie? Dobrze, strzelamy w lewo. Widzowie. I gol! Dobra. A nie, tu panienki nie można strzelać. Prawo. Nie, widzieliście ten wylew bramkarza? Co to jest? Dobra, środek. Nie, no bramkarz tym razem nie ma wylewu. On mi pewnie strzeli, bo nasz bramkarz jest totalnym... O, nogami obronił. Ale świetnie. Strzelam słupek. Co te nieszczęsne słupki, ta gra jest trudniejsza niż FIFA. Dobra, myślę, że w lewo... Nie, no przecież w lewo było. Co to jest za gra? Myślałem, że już słupek. Bramkarz idź stąd. No nie. Przegrali. A nie. Dobra, musimy obronić. Co ty zrobiłeś, ty bramkarzu? 3, a nie, 4-3. Ta gra ma jakieś opóźnienie. Widzimy się po... Widzowie, już jesteśmy. Musimy to pominąć. Co jest? Co to jest? To jest takie krótkie? Dobra, teraz wybieramy to coś, bo to jest fajne.
A, nie. Dobra. Bramkarz ma wylew, a my bronimy. Widzowie. A nie, w środek. Ja będę się rzucał w prawo, w lewo i w środek będę próbował. Nie wiem, co ten bramkarz miał na głowie, ale my się teraz rzucamy tu. No kurczę, co ja zrobiłem? Mogłem poczekać, aż strzeli. Będzie i nie ma słupka. Perfidna piłeczka, a może jak się strzela do góry? Dobra, ja tu. A nie, za wysoko trochę. Co? A tak! Ej, to już wiem jak. Przytrzymuje się lewy przycisk myszy. My jesteśmy w Rado? Zobaczymy. Dobra, obroniłem. Co ja zrobiłem? Dobra, on i tak by to wyczuł. No ale... Dobra, chyba tak, my jesteśmy tym Rado. Dobra, nie ruszamy się. I proste, wygrana, 3-2. Nie no, trochę były problemy, ale my zaawansowani do kolejnej rundy. 1/8. Bramkarz nie... Co jest? Myślałem, że on to złapie. Jaki wylew. I tu... I tak bym miał obronił, gdyby trafił. I tu do... Nie no, to trochę jest tak na górę, ale to jest trochę takie oszukane, widzowie. No ale... Co tam ważne, że... Nie, co ten bramkarz robi? Bramkarz powinien coś umieć. Dobra. Jest trochę wyżej. To jest i tak po ziemi. To się nie opłaca tak strzelać, bo ci schodzi celownik. O! No co, widzicie, widzowie? Próbuję do góry, to i tak No bo co? Strzelę. O, Verado, <laughs> no super. O, nareszcie. Dobra, i teraz. A, my już przeszliśmy. Dobra, widzowie. Dostaliśmy się dalej. Jesteśmy w 1/4 finału. Bramkarz ma wylew. Nie wiem, co on zrobił. Dobra. Jak gdybym był bramkarzem, to bym się rzucał tylko po ziemi, bo nie miałbym zamiaru się rzucać po okienkach. I hop, jest trochę wyżej. Tak jest po ziemi, nie wiem, co to za wylew, ale... No co on zrobił? A, ja walę.
Ja jak będzie na środku. No dalej to idzie po ziemi. Gdyby to było tak, jak tam pokazuję, no to dobra, co? Mam niziutkiego bramkarza. I siup! Jest trochę wyżej. No rzeczywiście jest wyżej, rzeczywiście. Dobra, nie wiem, gdzie się rzucać. O, dobra, obroniłem to, albo nie wiem kto. No przecież to jest tak. Dobra. Teraz jak już... Co, jest 3-2. I teraz... Ty to obronię. Dobra, obroniłem to. Dobra, super, bo mamy dla nich jedną drugą, dla mnie chyba półfinał albo finał już. Bramkarz ma wylew. Nie wiem, co on zrobił. No dobra. Lewo. Dobra, wyczułem. Siup! Ale wysoko. No, widzicie, widzowie, jakie to jest kurde wysokie. No, najlepsza wysokość na świecie. No, <laughs> nawet mi trafił kibica słupek. Tak by to obronił. Dobra, i tak, Verado prowadzi, czyli my teraz. Prawy górny róg, niestety. Tracimy bramkę. Nie możemy się tak bawić. Dobra, to jest bardzo wysoko. No jak on to broni? Nie wiem, widzowie, ale dobra. W lewo. No nie. <laughs> Czemu on tak wysoko strzela? No teraz powinno być wyżej. No przecież to było po ziemi praktycznie. I odpadamy. Super. Finale. Widzimy się w następnej rundzie. Dobra, widzowie, możemy już wybrać, kogo chcemy. My chcemy Verado. Nie, my chcemy Immortal. To jest bardzo fajna nazwa. Gramy z Tigr. Dobra. I trochę góra. No i gol. Znaczy to nie jest góra hipotetycznie, ale no, bronimy w prawo. No dobra, bramka się straci. No ale... I jak tu, to mega wysoko. Nie no, co jest? Gdyby to strzeliło tak jak miało strzelić, to by było fajnie. Dobra, no, widzieliście to? O, teraz musi być no, czemu to? A nie, teraz trochę wyżej. No ale to ja muszę tu strzelać? Dobra, dobra! Ale wyczułem! Słupek! Od słupka może... Kurde!
Dobra. Brawo! Nie no, panie, nie, gdyby to była panenka, to normalnie nie grał już w tą grę. I nie ma słupka. No i czemu to jest tak nisko? Dobra, teraz. No wygrał ze mną, dobra. Sobie kończymy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że się widzimy już jutro z nowego trybu gry. Na przykład podróba Fortnite'a, CS-a, nie wiem. Cześć.